Ach, jaki piękny Hugh Jackman. Tak, Wolverine i Van Helsing. Ale też Cowboy Carly z Oklahomy. Nie dajcie się zwieść filmowym nędznikom. Jackman to wybitny aktor muzykalowy. Prowadzi nawet dalej wręczenie nagród Tony. I to czterokrotnie. Ale nie o nim chciałem wam dzisiaj opowiedzieć, a właśnie o Oklahomie. Pierwszym nowoczesnym muzykalu. Oklahomę da się streścić w trzech zdaniach. Czy Carly i Lori pójdą razem na piknik? Karli i Lori nie pójdą razem na piknik. Karli i Lori mimo to będą razem. Cóż takiego jest w tej banalnej historyjce, że stała się ona wzorem sewr dla musicalu? Po pierwsze, opowieść o konflikcie między kowbojami reprezentowanymi przez Karliego, a farmerami reprezentowanymi przez Lori to stara jak świat historia konfliktu między wędrownymi koczownikami a osiadłymi rolnikami. Coś w rodzaju naszych krakowiaków figurali. Ślub głównej pary pozwala zażegnać spór i daje nadzieję na świetlaną przyszłość. A to było ważne, bo po drugie, rok był 1943 i zgoda narodowa Amerykanom była bardzo, bardzo potrzebna. Trwała Druga Wojna Światowa, tysiące Amerykanów ginęło na frontach na całym świecie, a świeżo zrekrutowani żołnierze, zanim wsiadali na statki, szli na Bez troska opowieść zakończona happy endem dodawała im otuchy. Po trzecie, Oklahoma była pierwszym muzykalem zintegrowanym, w którym wszystkie elementy spektaklu służyły sprawnemu opowiedzeniu historii. Piosenki nie były już wokalnymi popisami, ale śpiewanymi monologami czy dialogami postaci. W przeciwieństwie do wcześniejszych muzykali, postaci Oklahomy nie wiedziały, że śpiewają. Śpiew był dla nich naturalnym sposobem wyrażania uczuć i myśli. Po czwarte, trup na scenie. Po raz pierwszy w historii muzykalu. Autorami Oklahomy byli Richard Rogers i Oscar Kammerstein II. Zapamiętajmy ten duet twórczy, a teraz powiedzmy tyle, że sukces Oklahomy najbardziej zdziwił pewnie ich samych. Kiedy na pokazach przedpremierowych po podniesieniu kurtyny zamiast tradycyjnego szpaleru długonogich tancerek pojawiła się stara ciotka obijająca masło, widzowie kręcili głowami. Jeden z nich określił to tak. No legs, no jokes, no chances. Zero nóg, zero dowcipów, zero szans. Bardzo, bardzo się mylił. Oklahomę zagrano 2212 razy. Jest dzisiaj legendą, a tytułowy numer muzykalu stał się nawet oficjalnym hymnem stanu Oklahoma. Posłuchajmy przez chwilę. Saying, you're doing fine, Oklahoma, Oklahoma, okay. To była Oklahoma z Oklahomy, a zarazem trzecia z serii pogranek Teatru Syrena o historii musicalu. Pomysłów na kolejne odcinki nam nie brakuje, ale może to Wy chcecie dowiedzieć się czegoś na temat swojego ulubionego muzykalu. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Możecie je zgłaszać w komentarzach na naszym fanpage'u. Tymczasem do zobaczenia.